Hello? Yes?
Witam. O zdrowie pytam. Kolejny etap zakupów do T4. Zaraz otworzymy, zobaczymy, co tutaj jest. Paczka zapakowana całkiem nieźle. Środek do konserwacji podwozi. Noxudol 1600. W ilości dwie sztuki. Prawdę mówiąc, to jest zakup testowy. Ale skoro Autoplastone zdało egzamin, więc chyba uderzymy w tą markę. Tutaj mamy papierki do matowania. Już takie powoli zakupy pod lakier. Tutaj mamy Noxudola 750. Wosk do profili. To pójdzie w progi. Już na dzień dobry, jest na zimno nawet, już jest taki fajny, rzadki, będzie łatwo aplikować. Próbowaliśmy tam inne marki, to trzeba to podgrzewać bardzo, bo nie chce się po prostu rozprowadzać całkiem nieźle. Ten powinien już działać na zimno. Też mamy dwie sztuki. Po sztuce na próg. Tak samo 1600 również po sztuce na stronę. I na podwozie dokupimy, jeżeli to zda egzamin, to dorzucimy jeszcze na całe podwozie pod spód. Kolejne urządzonko w warsztacie. Piła do metalu. Kozak urządzenie. Jak gdzieś masz jakiś zakamarek, nie możesz dojść kątówką, tym wejdziesz, dotniesz sobie to, co trzeba i nie ma problemu. Pobór powietrza nie za wielki, tylko ona potrzebuje małej adaptacji. Tnie fajnie, tylko że te przyłącze proste jest kłopotliwe, ponieważ przewód nie zawsze się wygina tak, jak chcemy. Ale przy okazji zakupów świątecznych wpadła taka akcja. Będziemy testować. Przegub ruchomy na powietrze. Zaraz zamontujemy, zobaczymy, jak będzie działać.
W środku mamy zestaw dwóch sztuk. Korzystna sytuacja, że są dwie sztuki. Cena 24,99. Śmiech na sali, nawet jeżeli nie będzie działać, to niewielka szkoda, że ktoś to kupi i nie będzie zadowolony. Prawdopodobnie na o-ringach będzie z czasem przepuszczać, bo tu w środku na pewno są jakieś o-ringi, ale potestujemy to. Założymy i zobaczymy, jak to będzie działać. No. Urządzenie zmodernizowane. Założyliśmy przegród kulowy, ten wahliwy. Nie przecieka na razie na pierwszy strzał. Fajnie, bo to wszystko takie teraz bardziej ustawne się zrobiło. Mamy kawałek blaszki, zobaczymy, jak to tnie. Zaraz powiecie, że jakiś fake. Gdzie tu? A, tu jest blokada. Co tu się dzieje? Działa. Tylko na aucie, jak to się nie telepie, tak nie trzącha, to bardzo ładnie idzie. Aż zadziwiająco. Fajnie jest to, że nie jest takie bardzo postrzępione jak po kątówce, że nie wystają te po żazie takie ostre krawędzie. Już to praktycznie gotowe do używania. Brzeszczot drobny. No już trochę dostał tam parę cięć. Jeszcze się trzyma. I tnie. Ten zderzak prawdopodobnie jest regulowany, więc można go delikatnie głębiej wstawić. Ewentualnie go skrócimy, bo tutaj tyle brzeszczota za darmo się tylko buja, no to trochę tak szkoda. Mała rzecz cieszy. Pozdrawiam.